Dostałeś już zaproszenie do radości? Oczywiście, że tak. Każdy z nas je ma, gdyż nieodłącznym elementem powołania do świętości jest radość. Prezentujemy cykl audycji Radość Powołania, w której zaproszeni goście, świeccy, osoby duchowne i wykonujące różne posługi dzielą się doświadczeniem swojej wiary i radości.
Audycja Radość Powołania. Wracamy z nowym cyklem. Dzisiaj dla Państwa audycję tę poprowadzą Dawid Piruk.
I Adam Guzik.
Naszym i Państwa gościem jest ojciec Jacek Szczęch, ojciec duchowny naszego seminarium. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam Was pięknie i pozdrawiam gorąco wszystkich radiosłuchaczy.
Tutaj klerycy przed chwilą wspominali, jak mijały im wakacje, co przeżyli, gdzie posługiwali, a jak ojcu minęły wakacje.
Ja już chyba zapomniałem, to był taki fajny czas, ale się szybko kończy. Nie, bardzo jestem zadowolony z tych wakacji, już tak mówiąc serio, dlatego że one miały taki wymiar podwójny, czyli z jednej strony były czasem też odpoczynku i to się trochę udało w tym roku, jak nigdy, ale były też czasem takiej pracy duszpasterskiej, posługiwania w różnych grupach, a w tym roku było ich sporo, bo właściwie miałem taki fajny przegląd przeróżnych, nie wiem jak to powiedzieć, stanów, w sensie stanów życia Kościoła, bo miałem rekolekcje dla małżonków, dla księży, dla sióstr zakonnych i dla wdów i wdowców, więc tak pełne ręce roboty, troszkę gadania, ale fantastyczne relacje, spotkania, doświadczenie wspólnej modlitwy, wspólnego takiego bycia ze sobą, spotkania.
Pełne ręce roboty były.
To myślę jest najcenniejsze, nie? Takiej różnorodności też tematów, adresatów, ale myślę, że z każdego tego doświadczenia wynoszę pamięć konkretnych twarzy, konkretnych osób, konkretnych historii. No i to jest piękne. Zawsze to dla mnie jest najpiękniejsze. Nie jakieś tam techniczne rzeczy, czy się udało, czy była pogoda, bo to są rzeczy, które są zmienne, nie zawsze mamy na to wpływ. Natomiast to, że tam jest konkretny człowiek i z tym człowiekiem możemy się spotkać. To jest, to jest fantastyczne.
Wakacje za nami, a my rozpoczęliśmy już kolejny rok formacyjny w naszej wspólnocie. Po wakacyjnej przerwie wracamy też z naszym tematem Radość powołania. Czym dla ojca jest powołanie?
Radością. Radością jest. Naprawdę cieszę się, cieszę się tym, że, że to powołanie rozeznałem, że to powołanie jest darem Pana Boga dla mnie przede wszystkim. Jest jakimś ciągłą, jest jakąś ciągłą też świeżością, ciągłą zachętą do tego, żeby, żeby się nie poddawać, nie zatrzymywać w tym, co jest już osiągnięte, co jest jakimś takim doświadczeniem znanym. Choć nieraz też przychodzi jakiś moment może jakiejś rezygnacji, jakiegoś, w sensie takiego zatrzymania się już na tym, co jest, nie? Nie rezygnacji z powołania, ale takiego przyzwyczajenia, monotonii pewnej, nie? Myślę, że każdy to gdzieś tam doświadcza. Ale generalnie no, Pan Bóg jest ciągle nowy, Pan Bóg jest ciągle dzisiejszy, więc myślę, że to powołanie też jest ciągle dzisiejsze i to jest jakaś taka zachęta dla mnie, żeby też zadawać sobie pytanie, co oznacza dla mnie być księdzem dzisiaj, po, po dwudziestu pięciu latach od wstąpienia do seminarium, bo akurat tyle minęło, po prawie dwudziestu latach już posługi kapłańskiej, gdzie zmieniają się okoliczności, ludzie, ale kapłaństwo jest z jednej strony niezmienne, a z drugiej strony ciągle ma się zmieniać i do tego też nas zachęca choćby ciągle papież Franciszek, napominając do tego, żeby nie zatrzymywać się na tym, co stare, zastane, co dobrze znane, nie zatrzymywać się na tym, że zawsze tak było, ale ciągle szukać czegoś, co dzisiaj jest jako dar, zadanie, szukać człowieka, szukać jego pytań, no i być otwartym, nie?
A jak ojciec rozeznawał, czy to był moment, czy jakiś, jakiś proces? Jak to u księdza wyglądało?
No nie był to jakiś, nie miałem żadnych objawień, ani przedziwnych jakichś doświadczeń. Tak, to był proces, ale to był taki piękny proces, jak na to teraz patrzę, bo był taki prosty, zwyczajny, a jednocześnie też trudny, on mnie kosztował. To nie było coś, co przyszło łatwo, jak teraz na to patrzę, tak jak no, ma się dziewiętnaście dwadzieścia lat i, i podejmuje się decyzję, co dalej ze swoim życiem robić, jak rozeznać to powołanie. Więc tak, zdecydowanie proces, choć też pamiętam ważne elementy takie punktowe, nie? Jakieś wydarzenia, momenty, ludzie, którzy stanęli na drodze, nawet daty konkretne, które temu towarzyszyły. Także można powiedzieć, że jedno i drugie, albo inaczej. Taki proces, który się składał z bardzo wielu ważnych i ciekawych punktów, ale za tymi punktami zawsze stał Pan Bóg w postaci człowieka konkretnego.
Można stwierdzić, że zasadnicze powołanie każdego z nas jest jedno, a jest nim powołanie do świętości. Jak według ojca to powołanie realizować?
Świętość jest darem. Świętość jest darem Pana Boga dla nas. Ona nie jest zapłatą, ona nie jest jakimś kontraktem, który się z Panem Bogiem zawiera. I tak samo powołanie, jakiekolwiek by ono nie było, czy to będzie powołanie kapłańskie, zakonne, misyjne, do życia samotnego, małżeńskiego, rodzinnego i tak dalej, i tak dalej, ono jest darem. I myślę, że najpierw trzeba wdzięczności w ogóle, żeby zobaczyć, że ja zależę od Pana Boga, że wdzięczność ustawia mnie w postawie takiego kogoś, kto ma najpierw brać, pozwolić się obdarować, pozwolić Panu Bogu działać w tym sensie, żeby przyjąć to, co On dla mnie przygotował. Oczywiście, że to wymaga rozeznania, nieraz długich momentów, walk, batalii, zmagań, a przede wszystkim też człowieka, żeby tego nigdy nie robić w samotności, tylko i wyłącznie, bo tu można się zapętlić, można się zamotać.
Nie? I tym powołaniem do świętości, czyli powołaniem do relacji z Panem Bogiem, do spotykania Pana Boga już teraz w tym życiu, po to, żeby nie być zaskoczonym spotkaniem z Nim kiedyś w wieczności. Natomiast powołanie takie konkretne to jest takim właśnie konkretnym sposobem realizowania tej świętości na co dzień, czy tego zaproszenia do świętości na co dzień. Ja to tak rozumiem. I ono wymaga też pewnej decyzji ważnej, polegającej na tym, że jeżeli coś wybieram, to z czegoś też rezygnuję. Nie można tego powołania realizować w ciągłym gromadzeniu. Ja myślę, że gromadzeniu różnych pomysłów na życie i tak dalej, nie? Że to nie na tym polega ta świeżość. Świeżość to jest pewna obecność Pana Boga, żywego Ducha Świętego, działającego, która jest możliwa do zauważenia właśnie wtedy, kiedy ja trwam w jakiejś konsekwencji, w jakiejś konsekwencji decyzji, którą ja już wcześniej podjąłem, nie? Tak to widzę. Czy to będzie w małżeństwie, czy w kapłaństwie, czy gdziekolwiek indziej. Rozeznawanie nie ma może na celu tylko i wyłącznie już zadawania sobie pytania, czy ja dobrze wybrałem, czy niedobrze, szukania jakichś alternatywnych dróg, nie? A może byłbym świętszy, gdybym był gdzie indziej. Ja tu klerykom bardzo często powtarzam moje jedno z ulubionych przysłowi, że wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Nie? I nieraz tak myślimy, a czy ja dobrze, a czy niedobrze i schodzi nam to trochę, nie? Pewnie z jednej strony to jest ważne pytanie, ale z drugiej trzeba uważać, czy nie tkwi w tym jakaś pułapka. Nie, że wtedy nas gdzieś się zamyka, gdzieś coś w nas no jakoś tam nie funkcjonuje i, i ciężko może tę świętość realizować. Natomiast powołanie też jest zwyczajne, tak jak, tak jak świętość jest zwyczajna. To nie ma nic wspólnego ze spektakularnymi działaniami tylko i wyłącznie, z jakimiś, nie wiem, wielkimi akcjami czy, czy wielkimi porywami duchowymi. To jest taka wierność. Dla mnie świętość w powołaniu to jest wierność temu powołaniu na co dzień, wtedy kiedy ono jest takie zwyczajne. Takie bardzo proste, bardzo można powiedzieć powszednie, nie? Że w tej powszedniości, w tej takiej zwyczajności, w tym, że po raz kolejny jest to samo, a potem znowu będzie coś bardzo podobnego i nie ma się co nastawiać tylko i wyłącznie na jakieś rzeczy wielkie, których się szuka namiętnie i, i właściwie od nich się uzależnia to, czy to powołanie ma sens, czy nie. Więc ona jest prosta, zwyczajna i fascynują mnie takie osoby, jak choćby ostatnio ksiądz Jerzy Popiełuszko, nie ukrywam. I jego prostota, zwyczajność, a jednocześnie wielkość w tym wszystkim stał mi się bardzo bliski. Powiem szczerze, że, że rzeczywiście odczuwam go jako takiego kogoś, kto jest moją bratnią duszą nawet w tym momencie. Może to za duże słowo, nie wiem, ale od mojej strony tak to przeżywam, nie? Bardzo mi się podoba, kiedy czytam i o nim, i jego słowa, taka zwyczajność, taka prostota, ale koszt był duży i wierność była poddana wielkiej próbie, ale z tym też, czy w tym też przychodzi Pan Bóg ze swoją łaską, więc w ogóle to jest perspektywa łaski, nie? Kiedy my coś mówimy, że to nie jest moje tylko i wyłącznie, to nie jest jakieś wzięcie się za bary z życiem i udowadnianie sobie i Panu Bogu, że jestem super, tylko to jest tak naprawdę pamięć o tym, że Jego łaska trwa na wieki i ona jest potężniejsza i większa niż moje pomysły na, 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 na moje życie i też te trudności, które wiadomo, że wcześniej czy później przyjdą, ale skoro przyjdą, to też pójdą.
Niekiedy świętość jest przekazywana jako coś odległego, coś dla nas niedostępnego, a tutaj z księdza wypowiedzi wychodzi na to, że święci są obok nas.
Śmieję, no mnóstwo jest tych świętych obok nas. Myślę, że kiedyś jak umrzemy, to się bardzo zdziwimy. Niektórzy mówią, że, że będzie dwa zdziwienia po śmierci. Jak zobaczymy w niebie ludzi, których byśmy się tam nigdzie nie spodziewali, będzie pierwsze zdziwienie, a drugie to będzie takie, kiedy zobaczymy, że nie ma tam tych, których byśmy się spodziewali. Oczywiście to jest jakaś nasza ludzka retoryka, ludzki sposób mówienia, nie? Ale jeżeli świętość by nie była też normalna, no to by nie była piękna, nie byłaby też świętością takiego dnia codziennego, nie? My myślę, mamy czasami problem, ja to niekiedy powtarzam już te słowa, że patrzymy na świętych z perspektywy finału. Jakby już, no, kiedy się odsłania ten obraz, kiedy ta świętość jest osiągnięta, zrealizowana i tak dalej, a trochę nam brakuje popatrzenia na tych świętych z perspektywy pewnego procesu, drogi, którą oni przechodzili w życiu. Dlatego ja lubię czytać o świętych. Nie, nie dlatego, żeby ich naśladować, kopiować, nie? Ale dlatego, że ta zwyczajność ich życia, że każdy miał swoje humory, każdy miał swoje jakieś ale, że świętość nie jest bezgrzesznością absolutnie. Tutaj pociecha dla wszystkich, że tylko grzesznik może zostać świętym, nie? Święty już nie zostanie świętym, no bo nim jest. Natomiast świętym może zostać tylko człowiek grzeszny, który bardziej zaufa Panu Bogu niż sobie, który bardziej się otworzy na Jego miłość niż w poszukiwanie jakiegoś udowadniania sobie, że jestem super i ze wszystkim sobie radzę. Naprawdę to nie o to chodzi, nie? Chodzi o to, żeby odkrywać, że Bóg jest większy i Bóg wie, co robi. Nie chcę, żeby to też zabrzmiało płytko, bo są sytuacje trudne. Jak się o tych świętych czyta, to naprawdę oni też dostawali nieraz od życia mnóstwo przysłowiowych kopniaków, dołów i wszystkiego. Natomiast co było wspólne? To, że oni nie kontemplowali tego, czego nie mają. Oni się nie zatrzymywali na swoich brakach. Nie przeżywali braków jako czegoś, co mnie odłącza od Jezusa, tylko wołali w tych brakach o pomoc. Właśnie, wołali o łaskę. I to jest świętość.
Niedawno rozpoczęliśmy synod w całym Kościele. Czy mógłby nam ojciec przybliżyć pokrótce jakieś nowum, takie cechy charakterystyczne tego synodu, który wyróżnia go od tych synodów poprzednich? I jakby ojciec mógł nam też powiedzieć, czym w ogóle jest synod?
Czy ja jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie teraz, skoro ten synod dopiero się rozpoczyna? Trudno pewnie mi będzie. Natomiast synod jest zawsze owocem działania Ducha Świętego. Pięknie mówił o tym Ojciec Święty Franciszek właśnie na rozpoczęcie synodu na początku października w swoim przemówieniu czy w swojej homilii, że generalnie synod to nie jest jakaś, jakiś eksperyment socjologiczno-psychologiczno-polityczny, że no, gdyby nie było tam Ducha Świętego, nie było jego asystencji, nie było jego obecności, to ten synod nie będzie synodem.
Czyli obecność Ducha Świętego i wiara w tę Jego obecność i prośba o tę Jego obecność, ona decyduje o tym, że ten synod nie jest tylko ludzkim wydarzeniem, nie jest tylko jakimś naszym pomysłem na kolejną reformę, na kolejne wyjście naprzeciw, choć to też jest ważne, nie? Ale musimy pamiętać, gdzie jest źródło i gdzie jest cel, żeby się nie zagubić czasami we w swoim, w swoim własnym świecie. Jakie jest nowum? No myślę, że to jest takie ogromne zaproszenie do tego, co często się przewija w nauczaniu, w orędziach Ojca Świętego, to jest zaproszenie do spotkania. Spotkania, które no też w tych trzech hasłach, które towarzyszą synodowi, synodowi, mianowicie komunia, uczestnictwo, misja, szczególnie ten, ten środek jest ważny, nie? Że komunia, jedność, zjednoczenie i z niej wypływająca misja, powołanie jakieś do jej realizacji nie jest możliwe bez, bez uczestnictwa. A uczestnictwo to jest nic innego jak wspólne spotkanie się w czymś, co już istnieje, po to, żeby wspólnie wyjść ku czemuś, co chce się osiągnąć. I myślę, że to jest piękne, że jesteśmy zaproszeni do tego spotkania, do tego, żeby, żeby się posłuchać nawzajem. Myślę, że ten synod może być szansą na to, żebyśmy się najpierw usłyszeli, zanim się zaczniemy pouczać. Żebyśmy najpierw próbowali się bardziej przyjąć, zrozumieć, otworzyć, zobaczyć, że różnorodność, że pewna różna wrażliwość, która istnieje w, we różnych wspólnotach kościelnych, ale też w różnych osobach, które ten Kościół stanowią, nie musi być od razu wrogiem. Że to, że ktoś przeżywa inaczej, synod nie jest po to, żeby coś ujednolicać. Oczywiście tu nie chodzi o prawdy dogmatyczne, o prawdy doktrynalne, one są jasno zdefiniowane. To ja nie o tym mówię, nie? Ojciec Święty Franciszek właśnie na rozpoczęcie synodu powiedział w tym kontekście, że taka bezczynność i takie mówienie, że zawsze tak było, które z jednej strony ma niby chronić i bronić tradycji, i pewnie trzeba jej chronić i bronić, oczywiście nikt z tym nie polemizuje. Tu nie ma być, nie wiem, burzenia tego, co, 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 co jest tradycją jakiegoś bezkrytycznego. Ale to myślenie, że zawsze tak było i taka bezczynność z tym związana, ona jest często postawą bardzo wygodną. I papież powiedział, że to jest takie niepoważne traktowanie czasu, w którym żyjemy. Taka bezczynność, takie myślenie o tym, że no było jak było i właściwie nic nie wolno zmieniać, tylko bronić na przykład, nie? Ku niczemu nie wolno wyjść, bo wszędzie tylko są zagrożenia. My myślę, że już żyjemy w takiej atmosferze zagrożenia, już nie chcę mówić y, tylko o tym, y, o pandemii, o tym wszystkim, co, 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 co jakoś, no jest po prostu, my oddychamy powietrzem zagrożenia. Synod nas zaprasza do tego, żeby wyjść ponad zagrożenia. Nie lekceważąc ich, nie mówiąc, że nic się nie dzieje, nie? Ale szukać dróg wyjścia właśnie dzięki komunii, dzięki spotkaniu, a z tego potem ma się rodzić misja, z tego ma się rodzić, e, rodzić działanie, nie? Kościół nie odgradza się nigdy od życia i to jest też chyba cel synodu, właśnie żeby posłuchać, czym człowiek żyje. Niektórzy komentatorzy mówią, że dzisiaj problemem zasadniczym Kościoła nie jest ateizm, jako taki, wojujący, agresywny, nie, ale ogromna, ogromna wręcz, naprawdę przeogromna obojętność. Nie? Że to nie jest kwestia tylko tego, że ludzie dzisiaj nie wierzą w Pana Boga i niszczą tych, którzy wierzą. Oni po prostu nie są tym zainteresowani. Teraz złapać to dlaczego? Dobić się do ich pragnień, dobić się do tego, co tak naprawdę jest w ich sercach. Poznać to, usłyszeć to, spotkać tych ludzi i dzięki temu, no właśnie, wyjść z pewnej bezczynności, poważnie potraktować czas, w którym żyjemy. Myślę, że to jest, to jest jakieś takie zadanie, żeby temu człowiekowi też pokazać pewną perspektywę życia, że ono się nie kończy tylko i wyłącznie na pięćdziesięciu, siedemdziesięciu czy dziewięćdziesięciu latach szczęśliwego życia, ale jest zaproszeniem do pełni, która jest w Panu Bogu, a która też no, nie przekreśla tych pięćdziesięciu, siedemdziesięciu czy dziewięćdziesięciu lat i nie mówi, że one są nieistotne i nieważne i że trzeba, nie wiem, wzgardzić tym czasem czy coś takiego. Nie. Życie jest tu, ale ono nie jest jeszcze pełnią życia. Ono ma nas wprowadzać w tę pełnię, którą Bóg dla nas przygotował.
Dlatego też do tego synodu zaproszeni są nie tylko biskupi, ale przed tym, zanim oni się zjadą, to papież zaprasza wszystkich, wszystkich ludzi dobrej woli.
Wszystkich ludzi dobrej woli, wszystkich tych, którzy chcą. To jest taka, myślę, bardzo znamienna postawa właśnie pontyfikatu papieża Franciszka. To jest ta jego otwartość. To jest, to, to są te trzy słowa klucze, które charakteryzują jego, jego pontyfikat, a więc bliskość, współczucie i czułość. I też zobaczenie, że Kościół to nie są tylko osoby duchowne, osoby życia konsekrowanego, że ta decyzyjność ostatecznie w sensie zaangażowania, poszukiwania i podejmowania wspólnych działań, ona dotyczy nas wszystkich. A przede wszystkim ludzi świeckich, no przecież nawet patrząc czysto statystycznie, liczbowo, no to większość Kościoła to są przecież osoby świeckie.
Dlatego my też w duchu synodu, w duchu nauczania Ojca Świętego Franciszka chcemy w tym roku zaprosić osoby świeckie również do naszej audycji i mamy w planach właśnie posłuchanie, czym jest powołanie dla małżeństwa, ale też i czym jest powołanie czasami do wdowieństwa, czasami do samotności, czy też do innych form i chcemy właśnie w tym roku takie różne aspekty życia ukazywać.
Tak jest. No i szukać zgodnie z, z, z tytułem naszej audycji, radości w tym powołaniu. Nie wesołkowatości, nie jakiejś takiej powierzchownej tylko i wyłącznie, która zaspokaja, nie wiem, jakieś nasze krótkowzroczne potrzeby, ale rzeczywiście prawdziwej radości, która się rodzi z daru, z bycia dla, nie? No powołanie nigdy nie jest tylko dla mnie, nie? Więc nawet, no właśnie, powołanie do wdowieństwa, a to akurat przypominają mi się rekolekcje dla, dla wdów i wdowców i nasze odkrywanie też tej tajemnicy wspólne, nie? Tego, że ja ciągle pozostaję i mogę być darem. W różny sposób mogę to bycie darem realizować w tym wdowieństwie, no ale to nie wybiegajmy aż tak bardzo do przodu, nie?
Nie biegajmy tak.
Ale to jest, to jest ważne, nie? Żeby, żeby szukać i patrzeć na powołanie jako coś, co jest twórcze, co jest kreatywne, co nas nie, nie ogranicza, nie zamyka, nie, nie, nie czyni dziwakami, nie czyni jakimiś ludźmi, którzy są zupełnie gdzieś, nie wiem, odjechani, jak to mówią młodzi, nie? Ale są naprawdę online z rzeczywistością.
A co ojcu sprawia największą radość w realizowaniu powołania?
Co sprawia mi największą radość w realizowaniu powołania? Świadomość, wiara bardzo taka, myślę, coraz bardziej żywa w to, że Pan Bóg jest wierny. Oczywiście, że sprawia mi radość posługiwanie, głoszenie Słowa Bożego, spotykanie się z ludźmi, ale największą radością i takim wręcz zadziwieniem, pełnym radości jest świadomość i doświadczenie tego, że Pan Bóg pozostał mi wierny przez, przez te lata, od momentu, kiedy mnie powołał i zaprosił, że On ciągle jest. To jest dla mnie źródłem radości, że ja nie, nie opieram tego, co robię, na sobie, na własnych pomysłach, choć oczywiście one też gdzieś tam się rodzą i też wychodzą i, i one są potrzebne, nie? Ale głównym źródłem radości to jest to, że jest Pan Bóg przy mnie. I że ja dzięki temu nie jestem sam i, i przechodzę przez te różne meandry i zakola swojego życia, swojego powołania, czując, że no On mnie prowadzi po prostu i, i tym się cieszę, tym się najbardziej cieszę.
I tym happy endem zakończmy dzisiejszą audycję. Dziękujemy księdzu za wieloletnią posługę w seminarium, bo to już dwanaście lat.
Tak, dwanaście lat, dwanaście lat zaczęło się w tym roku, dwunasty rok.
Zaczęło się, doliczając sześć lat formacji, to już osiemnaście, jest ojciec pełnoletni.
Tak, trzecie seminarium, trzecie seminarium.
Trzecie seminarium. Dziękujemy za posługę, za tą radość i za dzisiejsze świadectwo. I zapraszamy wszystkich za miesiąc.
Dziękuję pięknie również za zaproszenie, bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich radiosłuchaczy. No i do usłyszenia.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.